Ryszard Rynkowski znalazł się w jednym z najtrudniejszych momentów swojego życia. Artysta, który przez dekady zachwycał publiczność swoim głosem i kompozycjami, dziś musi zmierzyć się z bólem, którego nie da się wyrazić słowami. W sobotę 27 września 2025 roku w Brodnicy odbędzie się uroczystość pogrzebowa jego żony Edyty Rynkowskiej. Miała zaledwie 52 lata. Na ostatnim pożegnaniu obok wokalisty pojawi się ich 17-letni syn Ryszard Junior. Obraz ojca i syna wspólnie żegnających najbliższą osobę w rodzinie poruszył tysiące fanów i przyjaciół artysty. Ceremonia, która zgromadzi mieszkańców miasta, przedstawicieli świata kultury i osoby związane z rodziną Rynkowskich, będzie nie tylko chwilą zadumy, ale także próbą znalezienia siły w obliczu nieoczekiwanego ciosu. Już teraz można dostrzec, że zdrowie i kondycja samego wokalisty budzą pytania. Publiczność przyzwyczajona do jego charyzmy i energii scenicznej zauważa w ostatnich dniach oznaki zmęczenia i przygaszenia. Jego twarz wydaje się napięta, a każdy krok wymaga większego wysiłku niż dotąd. Atmosfera wokół nadchodzącej uroczystości pełna jest emocji i spekulacji. Bliscy artysty zwracają uwagę, że od kilku tygodni wokalista ograniczał swoją aktywność artystyczną, co mogło być sygnałem, że potrzebował odpoczynku. Teraz w obliczu rodzinnej tragedii wszystkie spojrzenia kierują się ku niemu i jego synowi, którzy muszą znaleźć w sobie odwagę, by stanąć przed tłumem i pożegnać najważniejszą kobietę swojego życia. Słowa, które padną podczas ceremonii, mogą stać się symbolem całej tej dramatycznej historii. Już dziś wiemy, że będzie to wydarzenie wyjątkowe, a jego przebieg śledzić będą nie tylko mieszkańcy Brodnicy, ale także tysiące fanów w całej Polsce. To chwila, która odsłania nie tylko życie prywatne jednego z największych polskich wokalistów, ale także jego walkę o zachowanie siły w obliczu osobistej tragedii. Aby nie przegapić kolejnych relacji i materiałów o życiu oraz twórczości artysty, zasubskrybuj nasz kanał i włącz powiadomienia. Śmierć Edyty Rynkowskiej wstrząsnęła rodziną artysty i całym środowiskiem muzycznym. Kobieta miała zaledwie 52 lata i nic nie zapowiadało tak dramatycznego finału. Informacja o jej odejściu pojawiła się w czwartkowe popołudnie 18 września około godziny 15:30, lecz dopiero następnego dnia rano prokuratura oficjalnie potwierdziła jej tożsamość. Rzeczniczka Iwona Oliwie poinformowała media, że wszystkie niezbędne czynności zostały przeprowadzone na miejscu i że nie ma podstaw, aby podejrzewać udział osób trzecich. Wieść o tragedii natychmiast rozprzestrzeniła się w mediach społecznościowych, wywołując falę komentarzy i kondolencji.
Fani artysty wyrażali współczucie i szok, podkreślając, że Edyta była nie tylko żoną znanego wokalisty, ale także osobą aktywną społecznie, współtworzącą wraz z mężem klinikę specjalistyczną w Brodnicy. Jej odejście w tak młodym wieku było szokiem dla wszystkich, którzy ją znali i mieli okazję współpracować z rodziną Rynkowskich. Uroczystości pogrzebowe odbyły się 27 września w Brodnicy. Już od godzin porannych przed Kościołem Miłosierdzia Bożego gromadzili się mieszkańcy miasta, przyjaciele rodziny i przedstawiciele świata kultury. Atmosfera była pełna skupienia i żalu. W centralnym miejscu świątyni ustawiono trumnę otoczoną kwiatami i zniczami, które przynieśli żałobnicy. W pierwszej ławce zasiedli Ryszard Rynkowski z 17-letnim synem Ryszardem Juniorem, a także wieloletni menedżer artysty Bogdan Zep. Wokalista sprawiał wrażenie mocno przygaszonego. Jego twarz była zmęczona, a spojrzenie skierowane w dół, jakby nie był w stanie oderwać myśli od tragedii, która go dotknęła. Widać było, że każdy gest wymagał od niego ogromnego wysiłku. Trzymał syna za ramię, próbując dodać mu otuchy, lecz jednocześnie sam potrzebował wsparcia. Ryszard Junior nie krył łez i w pewnym momencie wybuchł płaczem, co spotkało się ze współczuciem wszystkich obecnych. Homilia wygłoszona przez księdza Janusza Jezuseka, który przed laty udzielał Edycie i Ryszardowi ślubu, była pełna emocji i osobistych wspomnień. Kapłan podkreślił, że pożegnanie ukochanej żony i matki to jedno z najtrudniejszych doświadczeń w życiu i że w takich chwilach trudno znaleźć odpowiednie słowa. Jego słowa o miłości, o nadziei na ponowne spotkanie i o konieczności zachowania pamięci o Edycie sprawiły, że w świątyni zapanowała cisza przerywana jedynie cichym szlochem. Po zakończeniu mszy tłum żałobników skierował się w stronę rodziny, aby złożyć kondolencje. Do Ryszarda Rynkowskiego podchodzili przyjaciele artyści, mieszkańcy Brodnicy, a także osoby, które znały Edytę z działalności społecznej. Każdy uścisk dłoni, każda wymiana spojrzeń miały ogromne znaczenie w tej trudnej chwili. Artysta z trudem odpowiadał słowami, często ograniczając się do skinienia głową lub krótkiego dziękuję. Na cmentarzu parafialnym odbyła się ostatnia część uroczystości. Procesja przeszła w ciszy, a przy grobie ponownie padły słowa modlitwy. Obraz ojca i syna stojących obok siebie w momencie, gdy trumna była opuszczana do grobu, na zawsze zapisał się w pamięci uczestników ceremonii. Był to symbol straty, która dotknęła rodzinę i jednocześnie obraz siły, jaka rodzi się w najtrudniejszych chwilach. Śmierć Edyty Rynkowskiej to dla Ryszarda Rynkowskiego nie tylko osobista tragedia, ale także ogromne obciążenie psychiczne i fizyczne. Najbliżsi zwracają uwagę, że artysta w ostatnich dniach wyglądał na wyczerpanego i przygnębionego. Zmagał się z bezsennością, brakiem apetytu i ciągłym napięciem.
Każdego dnia musiał odpowiadać na pytania dziennikarzy i mierzyć się z zainteresowaniem opinii publicznej, co dodatkowo potęgowało jego stres. Dla fanów artysty to wydarzenie również stało się momentem refleksji. W mediach społecznościowych pojawiły się setki wpisów, w których dziękowano Edycie za jej obecność i wsparcie dla męża. Wiele osób podkreślało, że dzięki niej Ryszard Rynkowski mógł przez lata rozwijać swoją karierę i że to właśnie ona była jego cichą siłą. Cała historia wciąż budzi ogromne emocje, bo pokazuje artystę, którego publiczność znała ze estrady w zupełnie innej roli. Jako człowieka zmagającego się z bólem straty i próbującego znaleźć siłę, aby żyć dalej. Pogrzeb Edyty Rynkowskiej zgromadził w Brodnicy setki osób. Oprócz rodziny i przyjaciół pojawili się mieszkańcy miasta, przedstawiciele świata artystycznego oraz osoby, które znały Edytę z działalności społecznej i zawodowej. Kościół Miłosierdzia Bożego wypełnił się do ostatniego miejsca, a cisza, jaka panowała wewnątrz, podkreślała powagę chwili. Trumna ustawiona na środku świątyni otoczona była przez wieńce i znicze, jednak uwagę zwracał brak nadmiaru kwiatów. Zgodnie z życzeniem rodziny darczyńcy przekazywali datki na fundację Dary Losu, co stało się symbolicznym gestem łączącym pamięć o Edycie z pomocą potrzebującym. Podczas uroczystości kapłan wielokrotnie odnosił się do życia zmarłej, akcentując jej rolę jako żony, matki i współpracowniczki. Wspominał o jej determinacji, ciepłym podejściu do ludzi oraz umiejętności budowania mostów między światem artysty a codziennością zwykłych osób. Te słowa wzruszyły zgromadzonych, a szczególnie samego Ryszarda Rynkowskiego, który w trakcie kazania kilkakrotnie ocierał oczy. Obok niego siedział syn Ryszard Junior, którego emocje były równie widoczne. Chłopak, mimo młodego wieku, starał się zachować spokój, jednak napięcie i ból nie pozwalały ukryć łez. Warto przypomnieć, że historia znajomości Ryszarda i Edyty miała niemal filmowy charakter. Poznali się po koncercie, kiedy Edyta jako wieloletnia fanka poprosiła o autograf. Spotkanie, które miało być krótkim epizodem, szybko przerodziło się w znajomość pełną emocji i intensywnych rozmów. Wokalista, wówczas po trudnych doświadczeniach związanych ze śmiercią pierwszej żony, znalazł w Edycie nową nadzieję i siłę do życia. Jej obecność sprawiła, że Rynkowski na nowo uwierzył w miłość i rodzinne szczęście. Ich pierwsze wspólne chwile artysta wielokrotnie opisywał w wywiadach. Opowiadał, jak wspólne podróże, kolacje i rozmowy o sztuce, muzyce oraz zwykłych codziennych sprawach zbliżały ich do siebie. To właśnie Edyta potrafiła wprowadzić do jego życia równowagę między estradą a domowym spokojem, między blaskiem reflektorów a codziennością. W późniejszych latach była nie tylko żoną, ale i współpracowniczką w przedsięwzięciach biznesowych.
Podczas pogrzebu nie zabrakło także wspomnień przyjaciół rodziny, którzy podkreślali, że Edyta miała niezwykłą zdolność łączenia ludzi. Była osobą, która zawsze potrafiła wysłuchać, znaleźć słowa otuchy i jednocześnie zachować dyskrecję. Jej bliscy mówili, że dzięki niej dom Rynkowskich był miejscem otwartym, pełnym ciepła i gościnności. Po mszy kondukt żałobny przeszedł ulicami Brodnicy w stronę cmentarza parafialnego. Ciszę procesji przerywał jedynie dźwięk kroków i modlitwy odmawiane przez zgromadzonych. W chwili złożenia trumny do grobu głos zabrał menedżer Bogdan Zep, który w imieniu rodziny podziękował wszystkim za obecność, wsparcie i przekazane darowizny. Podkreślił, że gest solidarności pokazuje, jak wielkie serce miała Edyta i jak wiele osób chciało ją uhonorować. Obraz ojca i syna trzymających się za ręce, stojących przy grobie, na długo pozostanie symbolem tej uroczystości. Widać było, że Ryszard Rynkowski mimo ogromnego bólu stara się być oparciem dla swojego dziecka, a jednocześnie sam czerpie siłę z jego obecności. To wzajemne wsparcie stało się jedynym światłem w tej dramatycznej chwili. Pogrzeb Edyty Rynkowskiej pokazał nie tylko skalę rodzinnej tragedii, ale także siłę więzi, jakie budowała za życia. Była osobą, która potrafiła zjednywać ludzi, inspirować i wnosić spokój tam, gdzie go brakowało. Jej odejście pozostawiło pustkę, której nic nie zapełni, ale uroczystość żałobna udowodniła, że pamięć o niej będzie trwać i przekształcać się w działania niosące dobro innym. Edyta Rynkowska przez lata była nie tylko towarzyszką życia Ryszarda Rynkowskiego, ale także osobą, która w znaczący sposób wpłynęła na jego karierę artystyczną i działalność publiczną. Jej obecność zapewniała mu stabilność i poczucie bezpieczeństwa w okresach największego napięcia związanego z trasami koncertowymi, nagraniami i życiem w świetle reflektorów. Bliscy podkreślali, że Edyta miała niezwykłą umiejętność łączenia ról. Z jednej strony była żoną i matką, z drugiej potrafiła profesjonalnie wspierać męża w projektach zawodowych. Edyta miała również istotny wpływ na wizerunek artysty. Jej gust i wyczucie estetyki sprawiały, że każde publiczne wystąpienie Rynkowskiego było dopracowane w najdrobniejszych szczegółach. W środowisku muzycznym mówiono, że jej cicha praca w tle była kluczem do tego, aby artysta zachował klasę i elegancję, które publiczność ceniła od dekad. Dla samego artysty strata żony oznacza konieczność zmierzenia się z nową rzeczywistością.
Bliscy podkreślają, że Rynkowski z dnia na dzień został pozbawiony osoby, która była jego powierniczką i najważniejszym punktem odniesienia. To właśnie Edyta pomagała mu przetrwać trudniejsze chwile zdrowotne i psychiczne. Wspierała w decyzjach zawodowych i pilnowała, aby w natłoku obowiązków nie zatracił rodzinnych wartości. Podczas pogrzebu wielu artystów i przedstawicieli branży muzycznej mówiło, że Rynkowski i jego żona byli przykładem partnerskiego związku opartego na zaufaniu i wspólnych celach. Ich relacja miała być wzorem dla innych, połączeniem miłości, przyjaźni i wspólnej pracy. Obserwatorzy uroczystości zauważyli także, że reakcje fanów były wyjątkowe. Setki osób z całej Polski przyjechały do Brodnicy, aby oddać hołd Edycie, niosąc ze sobą nie tylko wspomnienia koncertów, ale i słowa wdzięczności za jej obecność w życiu artysty. W mediach społecznościowych pojawiły się liczne wpisy z fotografiami, w których fani wspominali wspólne spotkania, autografy czy krótkie rozmowy z Rynkowskimi. W każdym z tych wspomnień powtarzał się obraz Edyty jako osoby uśmiechniętej, dostępnej i pełnej wdzięku. Kariera Ryszarda Rynkowskiego, rozciągająca się na ponad 5 dekad, stanowi jeden z najważniejszych rozdziałów w historii polskiej muzyki rozrywkowej. Jego droga artystyczna była pełna wyzwań, sukcesów i nieoczekiwanych zwrotów, które czyniły z niego nie tylko piosenkarza i kompozytora, ale także osobę stale obecna w debacie publicznej. Po odejściu z grupy Vox artysta rozpoczął intensywną działalność solową, której efektem były kolejne płyty studyjne, występy w telewizji oraz obecność na największych polskich scenach festiwalowych. W latach 90. Rynkowski ugruntował swoją pozycję jako artysta dojrzały, zdolny do łączenia muzyki popularnej z elementami jazzu, soulu i klasyki. Krytycy podkreślali jego rozległą skalę głosu, charakterystyczną barwę oraz umiejętność budowania nastroju poprzez subtelne interpretacje. Utwory takie jak Nie budźcie marzeń ze snu czy Wypijmy za błędy na stałe wpisały się w kanon polskiej piosenki, zdobywając status ponadczasowych przebojów, które do dziś rozbrzmiewają podczas koncertów i uroczystości. Ważnym elementem kariery artysty była jego działalność międzynarodowa. Występował m.in. w Niemczech, Stanach Zjednoczonych i Kanadzie, gdzie Polonia przyjmowała go z ogromnym entuzjazmem. Jego koncerty poza granicami kraju miały charakter nie tylko muzyczny, ale i symboliczny, były okazją do spotkań rodaków z artystą, który przypominał im o ojczyźnie. Każdy z tych występów był starannie przygotowany, a Rynkowski dbał o to, by publiczność czuła się częścią wyjątkowego wydarzenia.
Równolegle z karierą sceniczną artysta rozwijał działalność fonograficzną. Jego płyty, wielokrotnie nagradzane złotymi i platynowymi certyfikatami, trafiały do setek tysięcy domów w całej Polsce. Wyróżniał się nie tylko repertuarem, ale także odwagą podejmowania nowych wyzwań, nagrywał duety z młodszymi wykonawcami, współpracował z orkiestrami symfonicznymi i podejmował się reinterpretacji klasycznych utworów muzyki rozrywkowej. Na przestrzeni lat Rynkowski zdobył liczne wyróżnienia. Obok Fryderyka w 2001 roku wielokrotnie otrzymywał nagrody publiczności podczas festiwalu w Opolu, a także statuetki przyznawane przez stacje radiowe i telewizyjne. W 2012 roku został uhonorowany przez ZAiKS za całokształt twórczości, co podkreśliło jego wkład w rozwój polskiej kultury muzycznej. Artysta nie ograniczał się jedynie do sceny muzycznej. Brał udział w przedsięwzięciach teatralnych, filmowych i telewizyjnych, często pojawiając się w roli aktora gościnnego. Jego naturalny talent aktorski pozwalał mu wcielać się w role, które budziły sympatię widzów. Występy te były dowodem na jego wszechstronność, a jednocześnie pokazywały, że potrafił łączyć różne dziedziny sztuki. Nie mniej ważnym aspektem jego kariery była działalność społeczna i charytatywna. Wspierał liczne inicjatywy, angażował się w koncerty na rzecz potrzebujących, a także udzielał głosu w kampaniach promujących zdrowy styl życia i solidarność społeczną. Zaangażowanie to sprawiło, że postrzegano go nie tylko jako artystę, ale i człowieka o wielkim sercu. W ostatnich latach, obok działalności scenicznej, coraz większą rolę odgrywała współpraca z żoną Edytą przy prowadzeniu kliniki w Brodnicy. Placówka ta, specjalizująca się w terapii z wykorzystaniem osocza bogato-płytkowego, była przykładem nowoczesnego podejścia do medycyny regeneracyjnej. Rynkowski, choć formalnie skupiony na muzyce, wspierał żonę w promocji ośrodka i w działaniach na rzecz pacjentów. Dla niego była to forma wyrażenia wdzięczności za wszystko, co otrzymał od życia i od ludzi, którzy przez lata towarzyszyli mu w karierze. Tak rozległa działalność łącząca muzykę, teatr, film, działalność charytatywną i biznesową uczyniła z Ryszarda Rynkowskiego jedną z najbardziej rozpoznawalnych i cenionych postaci polskiej sceny. Jego historia to opowieść o pasji, determinacji i wierze w to, że sztuka ma moc zmieniania świata. Twórczość Ryszarda Rynkowskiego przez lata budowała mosty między pokoleniami.
Każdy jego utwór niósł w sobie historię, emocje i przesłanie, które publiczność odnajdywała zarówno w chwilach radości, jak i refleksji. Piosenka Wypijmy za błędy stała się nie tylko przebojem radiowym, ale także symbolicznym hymnem pokolenia, które w trudnych czasach potrafiło odnaleźć w muzyce pocieszenie i siłę. Z kolei utwór Nie budźcie marzeń ze snu był interpretowany jako manifest nadziei nawołujący do ochrony tego, co kruche i delikatne w ludzkim życiu. W latach 2000. Rynkowski poszerzył działalność o projekty edukacyjne. Prowadził warsztaty dla młodych wykonawców, dzielił się doświadczeniem w szkołach muzycznych, a jego wykłady cieszyły się dużym zainteresowaniem. Wielu młodych artystów wspominało, że spotkanie z nim było momentem przełomowym, inspirującym do dalszej pracy i rozwijania własnych talentów. Oprócz koncertów i albumów, ważnym elementem jego kariery były występy w telewizji. Programy muzyczne i rozrywkowe chętnie zapraszały go jako gościa, a udział w projektach takich jak Twoja twarz brzmi znajomo czy jubileuszowe gale festiwali pozwalały przypominać kolejnym widzom o jego dorobku. Wizerunek Rynkowskiego jako artysty eleganckiego, profesjonalnego i autentycznego utrwalał się z każdym rokiem. Z biegiem lat artysta coraz częściej sięgał po repertuar bardziej refleksyjny, komentujący przemijanie, codzienność i ludzkie doświadczenia. Krytycy zauważali, że Rynkowski dojrzewał razem ze swoją publicznością, a jego piosenki stawały się zwierciadłem emocji i trosk kolejnych etapów życia. Dzięki temu utrzymywał niezmiennie silną więź ze słuchaczami, którzy odnajdywali w jego twórczości cząstkę siebie. Dziś, patrząc na jego dorobek, można mówić o niezwykle bogatej i różnorodnej karierze, w której muzyka, teatr, działalność społeczna i biznes przenikały się wzajemnie. Każdy etap życia artysty przynosił nowe doświadczenia, a każde z nich zostawiało trwały ślad w kulturze i pamięci odbiorców. Dziękujemy Państwu za to, że byliście z nami i że razem mogliśmy wrócić do chwil pełnych emocji, wzruszeń i wspomnień, które budują nie tylko obraz artysty, ale także całej epoki polskiej muzyki. Wasza obecność, zainteresowanie i każde słowo wsparcia sprawiają, że ta opowieść nabiera jeszcze większego znaczenia. To dzięki Wam pamięć o twórczości i życiu Ryszarda Rynkowskiego pozostaje żywa i inspirująca dla kolejnych pokoleń. Wasza uwaga i zaangażowanie pokazują, że muzyka potrafi łączyć i dawać siłę w chwilach radosnych i trudnych.
Każdy komentarz, udostępnienie i każdy głos wsparcia jest dla nas sygnałem, że to, co robimy, ma sens i dociera do serc odbiorców. Dlatego gorąco zachęcamy, abyście subskrybowali nasz kanał, aby nie przegapić kolejnych materiałów pełnych historii, wspomnień i niepublikowanych wcześniej szczegółów. Dzięki subskrypcji zawsze będziecie na bieżąco z naszymi relacjami i reportażami, a każde powiadomienie przypomni Wam o nowych treściach, które dla Was przygotowujemy. Wasze wsparcie jest fundamentem, dzięki któremu możemy dalej rozwijać tę przestrzeń i dostarczać Wam treści na najwyższym poziomie. Kliknijcie przycisk subskrybuj, włączcie dzwoneczek i bądźcie częścią naszej społeczności. Razem możemy podtrzymywać pamięć, dzielić się emocjami i przeżywać kolejne niezwykłe chwile w świecie kultury, muzyki i teatru.